Witajcie! Lotniska to jedne z największych i najbardziej ruchliwych miejsc na świecie. W 2022 roku samoloty przewiozły łącznie ponad 60 milionów ton ładunków i ponad 4 miliardy ludzi. Początkowo lotniska miały tylko kilka hangarów i jeden pas startowy, ale wraz z pojawieniem się silników odrzutowych sytuacja całkowicie się zmieniła, a wraz ze wzrostem liczby pasażerów rosły również lotniska. Dziś porty lotnicze wyglądają jak mini miasta z ogromnymi terminalami, wieżami kontroli, licznymi pasami startowymi, hotelami, sklepami, parkingami, hangarami konserwacyjnymi, obiektami logistycznymi i tysiącami pracowników, którzy utrzymują to wszystko w ruchu. W dzisiejszym wideo opowiemy Wam o prawdziwej skali największych lotnisk na świecie. Największe lotnisko na świecie pod względem powierzchni w 2023 roku to międzynarodowe lotnisko King Fahd w Arabii Saudyjskiej. Ma 780 km2. Lotnisko to stało się komercyjne dopiero w 1999 roku. Znajduje się 25 km od miasta Dammam. Obsłuży w razie potrzeby około 10-12 milionów pasażerów rocznie. Stanowi centrum dla linii lotniczych takich jak Saudia i Flynas. Dla porównania ten port lotniczy okazuje się większy od sąsiedniego królestwa Bahrajnu i aż dwukrotnie większy od stolicy Łotwy, Rygi. Lotnisko to mimo wszystko nie pozostaje zbyt ruchliwe. W samej Arabii Saudyjskiej zajmuje dopiero trzecie miejsce pod względem ruchu pasażerskiego, mając zaledwie 4 miliony pasażerów rocznie. Turyści z innych krajów wybierają raczej lotnisko w Bahrajnie. Pomimo tego, że powierzchnia lotniska wynosi 780 km2, faktycznie dla samolotów wykorzystuje się około 40 km2. Na terenie lotniska znajduje się duży meczet, który pomieści około 2000 osób. Swoją drogą motywy islamskie można zauważyć w całej architekturze tego portu lotniczego. Za jedno z największych lotnisk na świecie przyjęło się uważać to w Dubaju, znajdujące się w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Zajmuje ogromny obszar 3,5 tysiąca hektarów. Składa się z trzech terminali, z których trzeci to największy na świecie pojedynczy terminal. Ma on ogromną powierzchnię, nieco ponad miliona metrów kwadratowych i składa się z dwóch budynków. Ma tam wszystko: pięciogwiazdkowe pokoje, centra rozrywki, sale fitness, spa i wiele więcej, co czyni to miejsce rajem dla podróżujących. Terminal służy klientom linii Emirates, a jego strefa A tylko dla pasażerów latających samolotami Airbus A380. Między budynkami lotniska można przemieszczać się bezpłatnymi autobusami, a także metrem. Na terenie portu lotniczego między terminalami 1 i 3 znajduje się pięciogwiazdkowy hotel Dubai International. Na lotnisku przewidziano wszelkie udogodnienia, które mają uczynić pobyt jak najbardziej komfortowym.
Wielkość terminala zwykle zależy od przepustowości lotniska i przekłada się także na długość pasów startowych. Ta okazuje się różna, ale w większości przypadków wynosi od 2,4 do 3,9 km. Im większy samolot, tym dłuższy będzie potrzebny pas startowy. W pełni załadowany Airbus A380 potrzebuje do startu 3000 metrów, podczas gdy Boeing 747-8 już 3100 metrów. Małe samoloty, takie jak Airbus A318, wymagają zaledwie 1780 metrów. Wysokość nad poziomem morza również wpływa na długość pasa startowego wymaganego do startu. Lotnisko Kamdo-Bamda w Tybecie miało najdłuższy na świecie pas startowy o długości 5,5 tysiąca metrów. To więcej niż dwa mosty Golden Gate od początku do końca. Z powodu ekstremalnych warunków pogodowych pas ten zamknięto i zastąpiono krótszym. Pierwsze miejsce ma teraz rosyjski międzynarodowy port lotniczy Moskwa-Żukowo z pasem startowym o długości 5400 metrów. W 2022 roku międzynarodowe lotnisko Hartsfield-Jackson Atlanta w Stanach Zjednoczonych prowadziło w rankingu najbardziej ruchliwych lotnisk na świecie, obsługując ponad 75,5 miliona pasażerów rocznie. Obłożenie lotniska obliczono na podstawie ruchu pasażerskiego, pasażerowie przylatujący, odlatujący i tranzytowi każdego dnia. Aby zrozumieć skalę ruchu, należy wziąć pod uwagę kilka informacji. Lotnisko zatrudnia 55 tysięcy pracowników, mogą lądować jednocześnie 3 samoloty, a dziennie przewija się tam 250 tysięcy pasażerów. Powierzchnia lotniska to 2000 hektarów. Jeśli zsumować to wszystko i sprawdzić opinie turystów, okazuje się, że to jeden z najlepszych portów lotniczych świata. Tymczasem największe lotnisko w Europie to lotnisko w Stambule. Przed jego budową za taki uchodził paryski port lotniczy Charles de Gaulle. Nowe lotnisko w Stambule ma dużą liczbę stref zarówno dla lotów krajowych, jak i międzynarodowych. Nie brakuje tam przestrzeni, kawiarni czy parkingów na aż 70 tysięcy miejsc. Lotnisko to jest głównym dla aglomeracji Stambułu po zamknięciu lotniska Ataturk w 2019 roku. Z lotniska w Stambule można polecieć do 350 miejsc docelowych. Jego aktualna przepustowość wynosi 70 milionów ludzi. Planuje się jednak, że lotnisko będzie obsługiwało około 150-200 milionów pasażerów rocznie. Oprócz tych wymienionych wcześniej istnieją także lotniska, które zajmują wiodące pozycje w przeróżnych kategoriach.
Międzynarodowy port lotniczy Dallas-Fort Worth w USA, 69,63 km2. Powstało w 1973 roku. Okolice lotniska są często porównywane do nowojorskiego Manhattanu. Dallas pozostaje jednak nieco większe niż wyspa. W 2006 roku tamtejsze lotnisko uznano za najlepsze lotnisko cargo miasta. Oto jeden z największych hubów American Airlines. 84% tamtejszych lotów obsługuje właśnie ta linia. Z lotniska można polecieć do 273 miejsc, a przepustowość wynosi 75 milionów pasażerów rocznie. Lotnisko to okazuje się tak duże, że ma nawet własny kod pocztowy, pocztę, służby ratunkowe, a także media. Port lotniczy Orlando, USA, 53,8 km2. Lotnisko zbudowano w 1981 roku 10 km od miasta Orlando. Dziennie odbywa się tam około 850 lotów. Międzynarodowy port lotniczy w Orlando stanowi drugorzędny węzeł komunikacyjny AirTran Airways i jeden z głównych punktów w sieci tras Southwest Airlines oraz JetBlue Airways. Nawiasem mówiąc, lotnisko w Orlando to miejsce awaryjnego lądowania wahadłowców kosmicznych. Lotnisko Daxing, Pekin, Chiny, 46,6 km2. Wcześniej największym portem lotniczym w Pekinie, a także najbardziej ruchliwym, był Międzynarodowy Port Lotniczy w Pekinie. Władze postanowiły zmniejszyć liczbę pasażerów i zbudowały nowe, duże lotnisko Daxing. Jego powierzchnię porównuje się z 98 boiskami piłkarskimi. Przepustowość wynosi 100 milionów osób rocznie. Lotnisko wygląda bardzo futurystycznie, terminale wykonano w kształcie rozgwiazdy, a każdą halę poświęcono jednemu z symboli chińskiej kultury, na przykład sitodrukowi czy też herbacie. Oprócz podróży lotniczych, lotnisko staje się skrzyżowaniem szybkich kolei i dróg ekspresowych. Międzynarodowy port lotniczy w Kairze, Egipt, 36,3 km2. Lotnisko w Kairze to główny hub Egypt Air, narodowego przewoźnika Egiptu, członka Star Alliance. Lotnisko okazuje się drugim najbardziej ruchliwym lotniskiem w Afryce i przy okazji najbardziej ruchliwym lotniskiem w Egipcie. Władze egipskie planują przekształcić lotnisko w główny węzeł komunikacyjny między Afryką a Bliskim Wschodem, więc lotnisko posiada pięciogwiazdkowy hotel, pociąg łączący terminale, ogromny pas startowy i nową linię metra, która połączy je z Gizą. Plany na przyszłość obejmują The Cairo Cargo City oraz park biznesowy Oasis Project.
Nie każde miasto ma luksus łatwej rozbudowy swoich lotnisk. Londyn jest tego całkiem dobrym przykładem. Posiada 6 komercyjnych portów lotniczych, które łącznie obsłużyły ponad 180 milionów pasażerów w 2019 roku. Regularne loty z Londynu odbywają się do ponad 400 miast z całego świata. Stolica Pekinu to najbardziej ruchliwe miejsce na niebie Azji, podczas gdy Heathrow to lider w Europie. Jedną z głównych atrakcji pozostaje oczywiście mglista pogoda Londynu. Loty realizowane są do 170 destynacji świata. Główne połączenie to Londyn-Nowy Jork. Infrastruktura bardzo się tam rozwinęła. Są sklepy, kawiarnie, strefy rekreacyjne. Stolicę Wielkiej Brytanii łączy z lotniskiem pociąg ekspresowy. Międzynarodowe lotnisko w Los Angeles w USA. 4 pasy startowe i 8 terminali. Dzięki tak rozbudowanemu zapleczu technicznemu infrastruktura portowa może obsłużyć ponad 87,5 miliona pasażerów rocznie. Największe lotnisko na zachodnim wybrzeżu USA powstało w 1930 roku i znajduje się na wysokości zaledwie 38,4 metra nad poziomem morza. Port działa od ponad 87 lat i pozostaje głównym hubem dla 4 amerykańskich przewoźników oraz dla wielu linii lotniczych z całego świata. Lotnisko w Atlancie w USA. Największe lotnisko cywilne na świecie, otwarte w 1926 roku w Atlancie w amerykańskim stanie Georgia. Zajmuje powierzchnię ponad 1,5 tysiąca hektarów, z czego największa część to 2 terminale i 5 pasów startowych. Wysokość nad poziomem morza to 131 metrów. Lotnisko w Atlancie stanowi jedno z niewielu na świecie, na którym mogą lądować jednocześnie 3 samoloty. To nie jedyna zaleta tego obiektu. W porcie znajduje się najwyższa wieża kontrolna w USA, 121,3 metra. Przepustowość portu wynosi 121 milionów ludzi. To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Was zaciekawiło, możecie je polubić i podzielić się opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce!